Siemka, słuchajcie, została mi już końcówka boksa. E, ostatnie saszetki. I problem jest taki, bo kilka sobie otworzyłem poza filmami, bo otworzyłem chyba około piętnastu poza filmami i teraz po prostu resztę teraz otworzę na hama. E, zaczekajcie jeszcze pięć minut. E, tu mam album i tu mam karteczkę. I po prostu, po prostu będziemy szukali reszty braków na tej karteczce. Album położę sobie na łóżku z tyłu. No, tutaj są reszta braków. E, ta strona tutaj też. Więc mamy karteczkę, mamy paczki. Z tego co liczyłem, jest ich chyba dwadzieścia trzy, więc mamy co robić. Pierwsza paczka. Bazówki raczej będę pomijał, bo chyba tylko kilka mi brakuje, tylko a ten nie są chyba jest tak interesująca. I tu takie widzicie, więc e, mamy da, da, Dusan Tadic i James Milner Fans. Nie ma, mam obydwóch. Paczka number two. Petty Salah, Diaz Gold mam i Foden Kit mam też. Bazówki. David Neres, jest De Vrij, Ronaldo już drugi w tym boksie, Savic, Isco i na koniec jest David Alaba Fans, też już mam. Nawet na podwójnej podwójnej, więc nie za fajnie. Lecimy dalej. Paredes, Toni Kroos, Prato to jest brak, chyba brak. Tak, to jest brak, tak, trzysta czternaście to jest brak pierwszy dzisiaj. Brak w bazówce, więc odłożę go na bok. Perisic, Candreva i karta specjalna Terrier Fans Favorite. Też go nie ma, więc spoko, dwa braki. Ja sobie od razu wykreślę z listy. I trzysta czternaście. Także dwa braki wpadły. E, to są powtórki i powtórki. Lecimy dalej. Do tego jeszcze trochę jest.
Jest Ter Stegen, też mi brakował, super. Ter Stegen na Power Upie i Promesa mam. Sancho, mm, Jones, Lindelof, Lima, Laporte i logo Bayernu. Też nie mam, super. Teraz spada dużo braków. Ogólnie bardzo fajny box pod względem tego, że mi dużo braków wpada. Cieszę się, że go kupiłem. Jimenez, Suat Serdar, trzy dziewięć trzy. Tak, brak. I Ramon. Brakuje mi któryś impact, ale nie, dwieście dwanaście mi brakuje właśnie. Marcel i Brozović. Dużo bazówek Interu już pada, a brakuje mi Lautaro Martinez cały czas. Do tej pory go nie trafiłem. Courtois. Jest Lautaro właśnie. Wywołałem wilka z lasu. Lautaro Martinez brak. Brakuje mi ta karta. Bernardeschi. Logo Interu. Czy logo Interu mi brakuje? Chyba nie. Kepa i Cavani. Jeszcze mi brakuje Szczęsny na bazówce. Dembele. Owara mam. trzysta pięćdziesiąt sześć, tak. I Andersena też mam. Morata, Luan i Edu Drakena. Lecimy dalej. Lucas Vazquez. Mm, Multipla Inter. Wydaje mi się, że mam, mam, tak, mam. I logo United też nie mam. Tak, nie mam logo United, więc spoko. Rabiot, Urlaś i Pogba. Dużo kart wpada. Areola, Marcelo, Perez, Chiellini fans. Czy on mi brakuje? dwieście czterdzieści pięć, nie, nie. Coś go nie kojarzyłem. Semedo Jut. Rudiger, Antonio Rudiger, Sani, czterysta cztery Guerreiro, chyba go mam. Tak, mam go. I Sensi. Tu mi brakuje chyba Godin z tych. Tak jest. Zielu Shaqiri. Następna. Te saszetki sobie już położę tutaj do śmieci. Następna saszeta. Van de Beek. Marcos Rocha. McKennie. Busquets Fansman. Jest Szczęsny. Jest Szczęsny, Szczęsny także mi brakował, więc super. Super. Nie wiem, czy ktoś jeszcze Lautaro wpadł. Douglas Costa. Wydaje mi się, że już mam będzie miał komplet bazówek teraz. Arek Milik. Proszę bardzo, jest Arek Milik. Wijnalduma mam. Kutucu mam. Ich mam. Minus cztery saszety. I wśród tych czterech saszetek powinna być rarka jeszcze. I tylko, żeby to nie była jedna z trzech, które mam. Rafael. To nie będzie rarki. Jesus, D'Ambrosio, Trossard. A nie, jest! Rarka, jest rarka. Raheem Sterling, też go nie mam. Nie wyczułem jej. <laughs> Jest rarka, druga. Jak oglądaliście... Yy, nie Buffon. Jak oglądaliście El Clasico, to tam wpadł Mbappe, więc dwie rarki miały być w boksie, dwie są. Jeszcze trzy saszety do końca. Już tak czułem, że tu, gdzieś tu będzie rarka. I to jest Sterling, który też mi brakował, więc super. Kingsley Coman, Draxler, Perez, Akanji de la Cruz i Thorgan Hazard, który mi brakował, już go mam. Dwie ostatnie saszetki tej edycji. Raczej, no, znaczy już na pewno z tej edycji, bo braków jest tyle, że trzeba bardziej się wymienić, ewentualnie spróbować dokupić te braki. Alexis Sanchez, Weston McKennie, Kante, Burgstaller, Fred i Felix. Felixa mam. I ostatnia paczka. Czy będzie szczęśliwa? Czy będzie szczęśliwa? Coś jeszcze wpadnie, jakiś brak ostatni. Meret.
Mazraoui, e, Sandro Chick. I mamy logo Chelsea i Tadicia znowu. No. Powiem tak, box bardzo udany. Na dwie rarki wpadły, czyli tak standardowo. Dobra, te dwie w karty wpisałem. Resztę muszę sobie wykreślić. Czyli tak, piątkę już jest. dwieście pięćdziesiąt Szczęsny. sześćdziesiąt cztery logo United. dwieście czterdzieści trzy Lautaro. trzysta dziewięćdziesiąt trzy i a jeszcze logo Bayernu sto siedemdziesiąt dwa i trzysta trzydzieści osiem. Czy jeszcze braków jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, czterdzieści cztery braki jeszcze są, więc to jeszcze jest, e, trafiać jest, ale już raczej saszetek z tej edycji nie kupię. I chyba to byłoby na tyle. Także bardzo fajnie, na koniec jeszcze trafiałem na rarka. Zawsze będę z wami żegnał. Trzymajcie się, elo.